Cześć, jestem na Jurajskim Spotkaniu Kobiet w Częstochowie i zapytałam kilka dziewczyn, które działają online, co ich blokowało na samym początku. Posłuchajcie tego.
Bałam się, że będę oceniona. Bałam się, że ktoś przyjdzie i powie, że nie znam się na tym, co robię i że nie mam wystarczających kompetencji, żeby w ogóle uczyć kogokolwiek o czymkolwiek.
Przede wszystkim obawa dotycząca tego, że ludzie będą oceniać mnie przez pryzmat wyglądu, że mogę tylko przysłonić im informacje na temat tego, że jestem specjalistą albo że jestem świetna, bo skupią się tylko na tej warstwie zewnętrznej.
Duża obawa przed tym, co o moich działaniach, o moim powrocie do marki osobistej będą myśleć inne osoby oraz też w pewnym sensie blokada finansowa, prawda? Bo etat to jest zagwarantowany hajs, a na swoim musisz sobie wszystko sama zaplanować i wypracować.
Co mnie blokowało? Na pewno mnie blokowało, czy to się uda, jak zareaguje moja rodzina, czy nie będę miała mniej czasu dla rodziny, jak zareaguje moje otoczenie.